Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj dziewiąty odcinek samochodów moich widzów. Powoli zbliżamy się do finału sezonu drugiego, jeszcze dzieli nas tylko jeden odcinek od podsumowania sezonu drugiego. W razie czego nie ma się co tutaj martwić, od razu po podsumowaniu ruszymy sobie z sezonem trzecim. Także wysyłajcie swoje samochody, motocykle oraz rowery, bo takie serie właśnie prowadzę na moim kanale. A teraz przechodzimy sobie do tego zestawienia, tylko kliknijcie jeszcze ten czerwony przycisk pod tym filmem, jeżeli po prostu doceniacie moją pracę. Jeszcze jedna kwestia, jeżeli jeszcze nie widzieliście na moim kanale, co się stanie, gdy Mentosy zmieszamy z Coca-Colą, to zapraszam was do obejrzenia właśnie tego odcinka. W prawym górnym rogu powinien pojawić wam się odnośnik właśnie do tego odcinka.
Ale jaja. No nie. O, w pizdu.
Are you scared? I can see you from behind. You can hear me in your mind. Run so fast as you can go.
Pierwszą osobą tego zestawienia jest Marcin. Marcin, żółwik dla ciebie. Marcin wysłał Renault Lagunę trójkę Grand Tour. Silnik w tym aucie to dwa zero D C I o mocy stu trzydziestu koni mechanicznych. Przebieg dwieście sześćdziesiąt tysięcy kilometrów, rocznik dwa tysiące ósmy. Wersja auta przedliftowa. Auto zakupione w ubiegłym roku, a dokładnie w listopadzie za kwotę dwudziestu tysięcy złotych. Auto jest dynamiczne, a zarazem oszczędne. Tak przynajmniej mówi Marcin. Auto ma na wyposażeniu nawigację, Bixenon, przyciemniane szyby, elektrycznie składane lusterka, cztery elektryczne szyby i wiele innych bajerów. Do auta kupione zostały jeszcze fele osiemnastocalowe, dzięki czemu auto w miarę się fajnie prezentuje. Zużycie paliwa w tym aucie to około dziewięć litrów na sto kilometrów. Marcin ma po prostu trochę ciężką nogę. To tyle z opisu, ja nie będę się rozgadywał zbytnio o tym, jakie zdjęcia wysyłać, kiedy będzie wyższa ocena i tak dalej, wiecie to już na pewno. Marcinowi damy taką samą ocenę, jaką dostał on na live'ie, ponieważ ocenialiśmy każde auto z tego zestawienia na jednym ze streamów. Marcin, otrzymujesz ocenę siedem na dziesięć, a jeżeli nie wiecie jeszcze, jak się znaleźć w takim odcinku, po prostu zerknijcie w opis. Następny jest Łukasz. Łukasz, piąteczka dla Ciebie. Łukasz wysłał nam Audi A sześć z dwa tysiące jedenastego roku. Silnik trzylitrowy benzynowy o mocy trzystu dziesięciu koni mechanicznych. Zapewnia on przyspieszenie od zera do setki w cztery i pół sekundy. Oryginalny wydech zapewnia piękne brzmienie silnika V sześć. Zegary trzy D pięknie komponują się do wnętrza auta.
Prędkość maksymalna to dwieście piętnaście kilometrów na godzinę, silnik trzysta dziesięć koni mechanicznych V sześć, wersja auta to C siedem S-Line, automatyczna skrzynia biegów, a wcześniej powiedziałem wam o dwustu piętnastu kilometrach na godzinę, a auto pojechałoby więcej, gdyby nie blokujący tą prędkość komputer. Przez ubezpieczyciela auto to zostało wycenione na sto dwadzieścia tysięcy złotych. Auto w posiadaniu Łukasza jest od lutego tego roku. Wrażenia z jazdy tym autem są podobno bezcenne. Minusem jest to, że tylne siedzenia nie są podgrzewane i zablokowano właśnie prędkość maksymalną. Spalanie auta dziewięć litrów w trasie. Szkoda, że tak mało zdjęć z zewnątrz auta, to one są najciekawsze. Ty mi nadesłałeś tylko dwa, no i nie robią one zbytnio jakiegoś wielkiego szału, ale tragedii nie ma, ocena sześć i pół. Kolejną osobą jest Jakub. Jakub, żółwik dla ciebie. Jakub przedstawia zdjęcia auta swojego taty. Jest to Lancia z dwa tysiące pierwszego roku. Auto posiadają od około siedmiu miesięcy. Silnik w aucie standardowo dwa cztery J T D, sto trzydzieści pięć koni, trzysta dziesięć niutonometrów. Manualna skrzynia biegów, pięciobiegowa. Nagłośnienie Bose, trzysta tysięcy kilometrów przebiegu. Auto kupione za trzy tysiące złotych. Ze względu na cenę niestety auto miało do przerobienia rozrząd oraz sprzęgło. Do tego jeszcze doszedł do roboty przegub, a samo auto jest bardzo wygodne. Ma ono fajne fotele, niestety w trybie mieszanym pali od sześciu do ośmiu litrów. W mieście od siedmiu do dziewięciu litrów ropy. Auto nie każdemu musi się spodobać, ponieważ każdy ma inny gust, a Jakub dodaje, że jeszcze to auto będzie miało chip tuning. Wtedy auto będzie miało mniej więcej sto osiemdziesiąt koni mechanicznych oraz trzysta osiemdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego. Auto podobno ma dostać na prezent na osiemnaste urodziny, czyli za trzy lata. Zostanie ono wtedy obniżone i pomalowane. Dodane jeszcze zostaną lepsze felgi. Zdjęcia takie średnie bym powiedział, ocena pięć na dziesięć. Następną osobą jest Tomek i Tomek, pozdrowienia dla Ciebie. Tomek pokazuje również zdjęcia jego taty. Jest to Opel Zafira w dieslu i w automacie. Auto z dwa tysiące szesnastego roku. Auto jest bardzo pojemne i bardzo wygodne w środku. W środku jest kawowo-czarna, a na zewnątrz brązowa. Czasem jednak widać, jak to by był czarny kolor. W bagażniku są ukryte dwa miejsca, a i auto może stać się siedmioosobowe. Auto posiada tempomat, kamerę cofania oraz można sobie połączyć telefon z autem, aby móc rozmawiać, nie wyciągając telefonu z kieszeni. Autem jeździ się naprawdę bardzo komfortowo i czuje się w nim, jakby się po prostu płynęło. Samochód kosztował sto pięć tysięcy złotych, ponieważ dostali oni dwadzieścia procent rabatu. Przed zrabatowaniem cena auta wynosiła sto dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Jak tak sobie na szybko liczę, to dwadzieścia procent z stu dwudziestu pięciu to jest sto tysięcy, więc tyle w sumie powinniście zapłacić za to auto. Nie wnikam w matematykę, Tomek natomiast to auto poleca każdemu. Na zakończenie jeszcze, auto posiada sto siedemdziesiąt pięć koni mechanicznych. Wydaje mi się, że są to najlepsze zdjęcia tego zestawienia, ale jeszcze zobaczymy. Doceniam bardzo fakt, że wyjechałeś gdzieś za miasto i, i porobiłeś bardzo fajne, przyjemne zdjęcia. Ocena osiem osiem na dziesięć.
Kolejna osoba, Bartek. Bartek, pozdrowionka dla Ciebie. Bartek przedstawia nam B M W serii piątej pięćset dwadzieścia i w kolorze białej perły. Auto to jest autem jego taty. Kupione w leasingu rok temu. Najszybciej z tatą jechał on dwieście siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, bagażnik ma trzysta litrów pojemności. Auto sprowadzone z Niemiec. Używane rok, bezwypadkowe, warte jest około stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Tutaj prosisz mnie jeszcze, żebym pozdrowił Cię w odcinku. Oczywiście każda osoba, która wyśle zdjęcia swojego auta i będzie w zestawieniu, a każda będzie, będzie również pozdrowiona. Z opisem się trochę nie postarałeś, auto wygląda dosyć fajnie, ocena siedem i osiem na dziesięć. Ostatnią osobą tego zestawienia jest Edzik i Edzik, pozdrowionka również dla Ciebie. Edzik przedstawia nam Audi A cztery B pięć Avant w S pakiecie. Auto z dziewięćdziesiątego szóstego roku. Auto kupione w styczniu tego roku za według niego śmieszne pieniądze, zważając na opłaty i ilość wyposażenia tego samochodu. Jednostka napędowa tego auta to jeden dziewięć T D I na zwykłej pompie sto dziesięć koni mechanicznych. Masa samochodu natomiast nie należy do najmniejszych i został zrobiony z tego powodu chip tuning. Zdjęcie wykresu z hamowni również zobaczycie w tym odcinku. Chwilowo posiada on sto czterdzieści trzy konie mechaniczne i prawie trzysta niutonometrów momentu obrotowego. Audi ma dużo wyposażenie, szyby w... Auto ma fajne wyposażenie, szyby w prądzie, lusterka na prądzie i automatycznie podgrzewane. Szyberdach w prądzie, który musiał zostać notabene naprawiony, sześciozegarowy licznik, klimatronik, duży komputer pokładowy, tempomat, dwa podłokietniki, roleta w bagażniku, światła przeciwmgielne przód i tył, drewno po środku, doczepiany hak z tyłu i tak dalej. Z wyposażenia S-Line ma zawieszenie, siedzenia przód kubełkowe, bardzo wygodne, oryginalne w aucie są również kierownica trójramienna S-Line, oczywiście system nagłośnienia Bose oraz subwoofer w bagażniku. Samochód jest przedliftowy w ocynku, ale niestety nawet ocynk na ząb czasu nie dał rady. Widać gdzieniegdzie na aucie rudą i schodzi lakier bezbarwny z maski. No ale tutaj nie można wiele oczekiwać, auto ma przecież dwadzieścia dwa lata. W aucie znajdują się również felgi osiemnastocalowe. Spalanie auta sześć do sześciu i pół litra, w zależności od nogi. Autem dzięki wielowahaczowemu zawieszeniu z przodu nie jedzie się, a płynie po drodze. Jest to Edzika czwarty samochód, ale natomiast pierwszy jako Audi. Zostało jeszcze trochę rzeczy do zrobienia, aby był w pełni gotowy, ale większość już ma za sobą. Jest mechanikiem i wszystko przy tym samochodzie robi sam. Oczywiście auto znajdzie się w topce, szkoda tylko, że zdjęcia również robione pod domem. Jeżeli nie było cię na live'ie, powiem ci, że moim widzom podobały się bardzo twoje felgi. Ocena nie będzie zła, bo siedem i siedem na dziesięć myślę, że jest sprawiedliwa.
To wszystko w tym zestawieniu. Jeżeli odcinek podoba wam się, standardowo zostawcie po prostu łapkę w górę, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Zazwyczaj zostawiacie lajka przed obejrzeniem filmu, za to bardzo wam dziękuję. Moich stałych widzów bardzo doceniam, a nowych serdecznie zapraszam do zasubskrybowania kanału, jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych zestawień. W tym odcinku to wszystko, do usłyszenia, cześć!